Dzień dobry, tu Listek Elf. Nie wiem, czy wiecie, ale na parę dni przed sierpniową rozmową pana Elona Muska z panem Trumpem, kandydatem na amerykański urząd prezydenta, która miała się odbyć na należącej do pana Muska platformie X, pan Musk otrzymał pismo od komisarza europejskiego, pana Thierry'ego Bretona, w którym to komisarz europejski pisze, co następuje. A więc Thierry Breton pisze do Muska w kontekście ostatnich wydarzeń, niepokojów społecznych w Wielkiej Brytanii i w kontekście planowanej rozmowy z Trumpem. I sugeruje, że mimo że sam jest zwolennikiem wolności słowa i nieograniczania mediów, to treści, które pojawiają się na platformie X, mogą generować niestabilność społeczną. W związku z czym komisarz sugeruje, aby treści, które są publikowane na platformie X, włączając treści na koncie samego Muska, który posiada sto dziewięćdziesiąt milionów followerów, były staranniej dobierane w przypadku wzrostu ryzyka, ryzyka społecznego. Bo jak nie, to Musk musi się liczyć z konsekwencjami, które narzuca na niego europejskie prawo, głównie Digital Service Act, czyli Akt o usługach cyfrowych. Całą tą zawoalowaną treść można odczytać w jeden sposób. Panie Musk, pan uważa, co pan publikuje, ponieważ nie chcemy, żeby Trump w swoim wywiadzie powiedział coś, co namieszałoby europejskim odbiorcom w głowach i na przykład wyszliby na ulicę pod tymi hasłami. Zwracam uwagę, że pan Thierry Breton zastosował działanie prewencyjne, czyli ostrzegł pana Muska, żeby przypadkiem Trump niczego nie powiedział przed rozmową. Jeszcze nikt żadnego prawa unijnego nie złamał, a ostrzeżenie już z Unii Europejskiej wyszło. Ciekawe, czego obawia się pan Thierry Breton. Żeby było śmieszniej, ten list to jest dopiero początek całego łańcucha wydarzeń, który nastąpił za chwilę. Najpierw odpowiedział sam Musk. Wszyscy się spodziewali, że odpowie tak, jak ma to w zwyczaju, swoimi trzema słowami, które można delikatnie na polski przetłumaczyć i cię gonić. Tym razem na zawoalowany list pana Bretona pan Musk odpowiedział również zawoalowaną informacją. A mianowicie napisał tak. Szczerze mówiąc, chciałem odpowiedzieć memem z filmu Jaja w tropikach, ale nigdy nie zrobiłbym czegoś tak nieuprzejmego i nieodpowiedzialnego, po czym zamieścił mema. Pan Thierry Breton jest komisarzem europejskim do spraw rynku wewnętrznego, jest następcą pani Bieńkowskiej na tym stanowisku i był francuskim menedżerem odpowiedzialnym za restrukturyzację wielkich francuskich przedsiębiorstw, ratowanie ich, ochronę przed konkurencją zza oceanu i tego typu sprawami. Aktualnie w Unii Europejskiej sprawa aktu o usługach cyfrowych i potyczki z platformą X i innymi wielkimi amerykańskimi platformami mediów społecznościowych wydaje się być jego konikiem.
Zresztą przeciwko Muskowi opowiedział się już nie pierwszy raz, bo pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku już raz wysyłał list do Muska, mówiąc o tym, że X szerzy dezinformację. Tutaj należałoby się zastanowić szybciutko, co to jest dezinformacja i dla ciekawych muszę polecić swój film o dezinformacji sprzed, nie wiem, dwóch tygodni, w którym mówię o firmie Global Disinformation Index, która to firma dezinformację rozumie jako fałszywą narrację. Czyli nie chodzi tutaj o fałszywe fakty, o rzeczy, które się nie wydarzyły, tylko opowieść o rzeczach, które się wydarzyły, wydarzeniach, które zaistniały, jednak w nieodpowiedniej narracji. Jeśli pan Thierry Breton i inni unijni komisarze rozumieją dezinformację właśnie w ten sposób, a można przypuszczać, że właśnie w ten sposób rozumieją, ponieważ Unia Europejska jest jednym ze sponsorów Global Disinformation Index, to wiemy teraz, że w momencie, kiedy pan Thierry Breton albo ktokolwiek inny mówi o dezinformacji, to znaczy, że najprawdopodobniej nie podoba mu się narracja, albo nie podoba mu się w ogóle to, że pewna informacja przebija się do opinii publicznej, przynajmniej jej części. Żeby było lepiej, po wspomnianym liście Thierry'ego Bretona do Muska przed rozmową z Trumpem, Unia Europejska i jej szefowa pani von der Leyen poinformowała nas, że jest to osobista inicjatywa pana Thierry'ego Bretona i nie została ona, znaczy ten list nie został ustalony z Komisją Europejską. Może tak, może nie, może to prawda, może nieprawda, a tak naprawdę jest to pewnie gra polityczna. Wystawiamy pana Bretona jako tego złego, a sami gramy wielkich zwolenników wolności słowa. Tak czy owak, na reakcję ze Stanów Zjednoczonych nie trzeba było długo czekać. Zaraz po opublikowaniu na Twitterze, czy też platformie X, to jest następną ciekawostką, że pan Breton do opublikowania swojego listu używa platformy X, a w tym liście grozi platformie X, którą to ostrzega przed dezinformacją. Tak czy owak, bardzo szybko pan Breton otrzymuje list od Izby Reprezentantów Stanów Zjednoczonych, z którego wynika, że cała sytuacja została tam odebrana jako groźba względem amerykańskiej firmy X. Ponadto zostało to odebrane jako zamach na wolność słowa, a ponadto, i to jest chyba najważniejsze, jako ingerencja w demokratyczny proces wyboru prezydenta amerykańskiego.
Izba Reprezentantów Kongresu powiedziała, żeby pan Breton natychmiast zaprzestał tego typu praktyk. Ponadto pan Breton dostał również list z Izby Reprezentantów stanu Arizona, który, w którym amerykańscy politycy tłumaczą Bretonowi, że Konstytucja Stanów Zjednoczonych prawo do swobody wypowiedzi i wolności słowa uważa za jedno z najważniejszych praw człowieka. Politycy stanu Arizona poszli jeszcze dalej, oskarżyli Unię Europejską o to, że ma naturę autorytarną i dyktatorską. I wydawałoby się, że zwykła potyczka polityczna ma już swój koniec, ale parę dni później również na platformie X pojawiła się informacja, że w wywiadzie do włoskiego dziennika La Repubblica europoseł pan Sandro Gozi podtrzymał zdanie pana Bretona i wypowiedział się tak: jeśli Elon Musk nie zastosuje się do europejskich przepisów dotyczących usług cyfrowych, Komisja Europejska zwróci się do operatorów kontynentalnych o zablokowanie platformy X w Europie. Swoją drogą ciekawe, gdzie europejscy urzędnicy i pan Gozi, i pan Breton, i pani von der Leyen, i inni krajowi politycy, łącznie z polskimi i niemieckimi, będą swoje oświadczenia publikować, jeśli X przestanie być dostępny na terenie Unii Europejskiej. Niezależnie okazało się, że pan Gozi i pan Breton są członkami jednej grupy parlamentarnej w Parlamencie Europejskim, a mianowicie Europe Renew, Odnowić Europę. Do tej grupy politycznej należy również pan prezydent Macron, pani Vera Jourova, dobrze znana w Polsce, a z polskich posłów pan Michał Kobosko. I teraz najlepsze, okazało się, że Renew Europe jako grupa zaangażowanych europosłów jeszcze ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego wystosowała list do pana komisarza, a jakże Thierry'ego Bretona, z prośbą, żeby zainterweniował i zrobił coś z X-em, ponieważ według nich X prawdopodobnie odgrywa ważną rolę w napędzaniu politycznej przemocy w Europie. Na przykład w kontekście wypowiedzi Muska o tym, że w Europie jest wojna domowa. Oczywiście posłowie z grupy Renew Europe jako demokraci i liberałowie popierają wolność słowa, ale wolność słowa nie może prowadzić do dezinformacji. Dlatego nawołują Komisję Europejską do zrobienia czegokolwiek w tej sprawie, żeby tej dezinformacji na X-ie nie było. I w ten sposób kółko się zamknęło. Na list Renew Europe odpowiedział pan Breton swoim pismem do Muska, Musk memem, Izba Reprezentantów pismem, na to pismo pan Goci i tak dalej, i tak dalej. Słowem komentarza. Wolność słowa jest absolutnie najważniejsza. Jeśli nie będziemy mogli się wypowiadać, bo będzie to uznane na przykład za dezinformację i zabronione, albo inaczej, jeśli będziemy karani za wygłaszanie swoich poglądów, bo zostaną one uznane jako na przykład mowa nienawiści, to wtedy my, społeczeństwa, niewiele będziemy wiedzieć o tym, co się dzieje wokół nas. A jeśli nie będziemy wiele wiedzieć o tym, co się dzieje wokół nas, nie będziemy znać zdania i opinii innych osób, to na czym oprzemy nasze demokratyczne wybory? Wolność słowa jest absolutną podstawą demokracji. Nawet jeśli wolność słowa czasami prowadzi do rozpowszechnienia nieprawdziwych treści, fake newsów, jeśli za pomocą wolności słowa jeden drugiego obrazi albo pomówi, to jest to ryzyko wbudowane w absolutnie najważniejszą wolność obywatelską, wolność wypowiedzi. Jeśli stracimy wolność wypowiedzi, ponieważ zostanie ona w ramach prewencji ocenzurowana, to możemy zapomnieć o demokracji. Jeśli politycy europejscy będą wykorzystywać akt o usługach cyfrowych właśnie w ten sposób, żeby prewencyjnie zabronić Europejczykom oglądnięcia na przykład rozmowy Muska z Trumpem, albo żeby usunąć z internetu nieodpowiednie według polityków treści, albo żeby nie dopuścić do rozpowszechniania się treści, które mogą kogoś tam obrazić, to będziemy musieli znaleźć inne sposoby na to, żeby tego wszystkiego się dowiedzieć. Za komuny, ci, którzy pamiętają komunę, również była blokada na informacje. W Polsce nie wychodziły książki, które wychodziły na zachodzie, nie mieliśmy dostępu do informacji z całego świata, tylko były te przefiltrowane przez dziennik telewizyjny, Trybunę Ludu i inne gazety. Ale w tamtych latach mieliśmy Głos Ameryki z Waszyngtonu i Radio Wolna Europa. Słuchać nie można było, ale zawsze w jakiś sposób się dało i zawsze jakieś informacje z pozostałego świata do nas przeciekały. W tej chwili będzie trudniej w momencie, kiedy media i informacje przedostają się głównie drogą elektroniczną. Oczywiście możemy powiedzieć, że zawsze mamy V P N-y, zawsze będzie można się połączyć V P N-em do Stanów Zjednoczonych i mieć dostęp do X-a na przykład. Ale jeśli tak, to tylko można przypuszczać, że nowa wersja aktu o usługach cyfrowych może zabronić używania V P N.
Z drugiej strony ja się bardzo dziwię Unii Europejskiej, panu Bretonowi, że tak dużo uwagi poświęcają kwestii tego, co nazywają dezinformacją w internecie. Nie oszukujmy się, ale większość społeczeństwa, według Mass Formation osiemdziesiąt procent, i tak do tych informacji nie dociera. I tak jest związana z informacjami, które dostarczane są przez mainstream, główny nurt. Także wszystkie zabiegi europejskie o nierozpowszechnianie się dezinformacji są skierowane do dwudziestu procent mniej więcej społeczeństwa. Nawet jeżeli X, Twitter jest bardzo popularny, to do ilu osób docierają filmy z Wielkiej Brytanii? Ile osób w Polsce oglądnęło wywiad Muska z Trumpem? Na pewno nie miliony, na pewno nie jest to dotarcie do masowej ilości odbiorców. Tak czy owak, pilnujmy wolności słowa. Jest absolutnie najważniejsza. Listek Elf, odezwę się jeszcze, pozdrawiam, na razie. A jakby ktoś chciał wspomóc mój kanał, to co robię, żeby miał więcej motywacji do tego, żeby robić następne filmy dla was, żeby filmy były lepsze, żeby było ich więcej, żeby były dłuższe, żeby były częściej na YouTubie, to zachęcam do wspierania kanału. Wspieranie kanału jest bardzo proste, jest cała masa metod, które są wypisane tam na dole w opisie. Można PayPalem, można kupić mi kawę, można zrobić przelew na konto, można przez YouTube'a zapisać się na wspomagającego, można za pomocą Patronite'a, także metod jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Zachęcam do używania jednej z tych wielu metod i wspomożenia mojego kanału zbędnym trzy pięćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt, siedem dwadzieścia pięć, dziesięć trzydzieści albo jakąkolwiek inną sumą. Listek Elf, pozdrawiam ze Stuttgartu, odezwę się jeszcze, cześć.